Witam, minęło 16 lat od wydania ostatniej płyty sygnowanej Kalibrem 44. Co was skłoniło, żeby po tak długiej przerwie wrócić pod tą nazwą, a nie na przykład zerwać z przeszłością i zacząć wszystko od początku?
Chyba nie ma powodu, żebyśmy zrywali z czymkolwiek i zaczynali od początku, skoro udało nam się osiągnąć jakiś tam, powiedzmy sobie, legendarny już status z Kalibrem. Zresztą ja i Joka od zawsze występowaliśmy jako Kaliber, <laughs> więc po prostu, no a do tego motywowała nas po prostu chęć tworzenia dalej muzyki.
Tak dzisiaj mowa o muzyce, jaki wpływ na nią i na wasze życie miały tutaj śląskie korzenie? Stąd pochodzicie, no często się do tego odnosicie, jak byście to skomentowali?
Bardzo duży wpływ. Tutaj się wychowywaliśmy, tak jak powiedziałeś, obserwujemy przez te wszystkie lata, jak Katowice się zmieniają na dobre, na coraz lepsze i na najlepsze. Dlatego to o tym zawsze też opowiadaliśmy, jak pytali się nas o teksty, no to opowiadamy o tym, co nas otacza, to co jest w naszych głowach, to jak przez nasze filtry przepuszczamy to, co widzimy. Także no Katowice tutaj są głównym bohaterem. <laughs>
Czarna dzielnica, czarna muzyka.
Na nowej płycie macie kilku gości, tak no jak na przykład Rahim. Chciałem spytać, czy wracając do swoich początków jako Kaliber, nie myśleliście o tym, żeby zaangażować osoby, które w jakimkolwiek stopniu wywarły wpływ na waszą muzykę? Mówię tu na przykład o Gano, o Jajonaszu czy o DJ-u Felixie.
W jaki sposób zaangażować, czyli co, żeby...
To zaprosić ich na jakiś tak kawałek, tak, czy myśleliście o tym?
Wiesz co, no, ludzi, którzy mieli jakiś na nas wpływ, jest bardzo dużo. Nie starczyłoby chyba płyty, jeśli chcielibyśmy wszystkich zaprosić. No tutaj kierowaliśmy się jakimiś naszymi osobistymi względami, upodobaniami i chęciami i zaprosiliśmy, kogo zaprosiliśmy. Po prostu nie jest to nasza ostatnia płyta, przynajmniej planujemy, żeby nie była ostatnia, więc jeszcze jest możliwość na wiele różnych innych ruchów.
Dokładnie.
Skoro jesteście legendą hip-hopu, no to jesteście też kojarzeni z polskim showbiznesem, więc zmienimy temat i powiedzcie, jak oceniacie ten polski showbiznes, czy to naprawdę taki blichtr, szpan, nie wiem, dziewczęta trzepoczące rzęsami, czy w ogóle...
To jest show biznes właśnie, blik, pan i trzepocące rzęsy to jest show biznes, no taki właśnie jest i u nas w Czechach jest inaczej.
To nas akurat nie pociąga w tym wszystkim, wiesz, bardziej pociąga nas to, jak widzimy, jak się ludzie jarają, jak się cieszą, jak przybijają piony i mówią fajnie, że wróciliście, super, że jesteście, ta scena was potrzebowała, tego potrzebujemy, a nie poklasku fon fon, zapraszamy na salony, wiesz, no kogo to wali, no.
Nie, nie. Tak. O, to jest ważne, jak przechodzi tutaj przed chwilą gościu, ma słuchawki na uszach, mówi właśnie słucham waszej płyty zajebista, to jest dla mnie ważne, a nie trzepoczące rzęsy. <laughs>
A oczywiście, no to skoro jeszcze są takie możliwości, czy może zastanawialiście się nad zaproszeniem kiedykolwiek przynajmniej jakiegoś kawałka, może syna Magika, Filipa, który tam stawia pierwsze kroki, czy to w ogóle waszym zdaniem jest, czy za wcześnie jeszcze na to?
Pozwól, że nie będziemy zdradzać po prostu pewnych rzeczy, tak wiesz, milionom słuchaczy, co my się tam zastanawiamy, no nie, bo to się nad czym zastanawiamy, to być może tam kiedyś wyjdzie, także ciach.